Smartfon Galaxy z serii S podłączony do zewnętrznego monitora to tablet. W pełnym tego słowa rozumieniu, bo ja gdy ostatnio używałem tabletu Samsungowego, to tak naprawdę na ekranie miałem dokładnie to samo, co mam na dotykowym 13-calowym monitorze po podłączeniu mojego Galaxy S25. I teraz dzisiaj Wam poopowiadam, jak podłączam i jakie dodatkowe akcesoria warto mieć w momencie, gdy decydujesz się na wyjeździe pracować w wersji tabletowej, czyli tym DeXie, ze swojego telefonu. Oczywiście tak na początek to wystarczy po prostu przewód, dowolny monitor i już. Natomiast, żeby sobie troszkę tą pracę ułatwić, to warto troszkę się w różne gadżety wyposażyć. Teraz tak, ten film ma rozdziały. Ja tutaj powiem o takich 7 blokach, także możesz sobie przeskoczyć dokładnie na to, co Ciebie interesuje. Nie musisz wszystkiego oglądać, tylko wskoczyć w to, co jest dla Ciebie ważne. A ja tu będę po kolei mówił i o monitorach, o klawiaturach, myszkach, hubach, powerbankach, kablach i zasilaczach. No to pierwszy temat, no to zewnętrzny monitor, wyświetlacz. Oczywiście możesz to pominąć, dlatego że możesz się podłączyć czy do monitora, który gdzieś jest w biurze, czy nawet do telewizora hotelowego. Więc jeżeli chcesz mieć swój monitor, no to ja na przykład używam takiego 13-calowego firmy Pepper Jobs. On się nazywa Extend Touch 13, kosztował tam chyba 1200-1300 zł. No i na plus jest to, że to jest ekran dotykowy, czyli jeżeli ja połączę przewodem USB-C mój telefon z tym monitorem, to normalnie mam funkcję tabletową. Ten monitor jest dość lekki, około 1 kg. Ma też dodatkowe wyjście OTG, czyli czy jakiś klucz YubiKey mogę podłączyć, czy jakieś inne akcesoria, także to też jest na plus. Natomiast uczciwie powiem, że nie mogę z czystym sumieniem tego monitora polecić, bo kolory są jako takie. Znaczy, jeśli chodzi o pisanie, o dokumenty, to jest tak, ale jeśli chodzi o multimedia, to nie jest to najwyższych lotów matryca. Jakość wykonania jako tako. No i rozdzielczość adekwatna do ceny, prawda? Full HD, czyli maksymalnie 1080. Alternatywnie można je poszukać. Może troszkę z wyższej półki, jakichś AMOLEDowych, zewnętrznych monitorów, może coś o wyższej rozdzielczości. Natomiast jako taki podstawowy to ten, który mam, mi wystarcza. Wydaje mi się, że ta relacja jakości do ceny jest całkiem znośna i dzięki temu mam swój monitor, tak? Nie muszę szukać monitora zewnętrznego, czy w biurze, czy w hotelu. Teraz klawiatura. Oczywiście podłączając swojego Galaxy do zewnętrznego monitora, możesz też używać klawiatury wirtualnej po prostu na ekranie dotykowym swojego telefonu. Natomiast jeżeli potrzebujesz trochę wygody, tak jak ja, i mieć wrażenia takie prawie że laptopowe, no to klawiatura. Ja używam Logitechowej Keys-To-Go 2. Tania nie jest, ale moim zdaniem jest świetna. Na plus to, że mimo że jest niewielka, to jest naprawdę wygodna. Mam możliwość podłączenia 3 różnych urządzeń, czyli poza moim Galaxy mogę mieć też podłączony inny tablet, jakieś inne urządzenie, także to jest dość wygodne. No i wykonana jest moim zdaniem całkiem solidnie. Natomiast Warto zwrócić uwagę, że w odróżnieniu od swojej poprzedniczki, czyli Keys-To-Go 1, gdzie były akumulatorki, tu nie ma akumulatorków, są bateryjki i z mojego doświadczenia przy moim używaniu to raz na pół roku te bateryjki muszę wymienić. Cena, tak, no 300 zł za taką klawiaturę podróżną, to jest poważny wydatek. No i ostatni temat to Bluetooth. No mnie się kilka razy zdarzyło, że Bluetooth miewał, szczególnie w jakichś zatłoczonych miejscach jak pociągi, problemy, żeby załapać komunikację. W większości sytuacji działa niezawodnie, ale nie raz, nie dwa doświadczyłem, także wolę wam o tym powiedzieć, żeby lojalnie uprzedzić. Alternatywnie oczywiście możesz skorzystać z dowolnej innej bezprzewodowej klawiatury, to jakby to niekoniecznie tej co ja, no ale moją intencją dzisiaj jest to, żeby wam pokazać to, czego ja używam i co się u mnie sprawdziło. No i faktycznie to Keys-To-Go 2 się sprawdza. Kolejny temat to myszka, tak? Czyli zamiast używać tego touchpada ekranowego, który moim zdaniem jest rewelacyjny, ja bardzo lubię to, gdy mój telefon przekształca się w ten touchpad, natomiast faktycznie no, niekiedy zewnętrzna myszka się przydaje i jest wygodniejsza. Ja używam MX Anywhere 3, znowu Logitecha, bo bardzo lubię tą firmę. Znowu, tanio nie jest, ale jest całkiem dobrze. Dla mnie ta myszka jest mega wygodna. Też podobnie jak ich klawiatura łączy się z trzema różnymi urządzeniami. I tam jest też taka ciekawa technologia, że ona jest tak czuła, że ta myszka jest w stanie nawet na powierzchni szklanej działać. Podobno jest niewiele myszek, które są w stanie na stołach szklanych działać. Ta na przykład jest w stanie. Tak jak mówiłem, no, na minus ona jest dość droga. Taki drobiazg, którego się można przyczepić, to to kółeczko do przewijania. Czasami doświadczyłem tego, że się jakoś nieprzewidywalnie zachowuje. No i materiał wykonania jest w porządku, ale moim zdaniem, jak na tą półkę cenową, to chyba nie jest to taki pierwszorzędny materiał, ale to już takie czepialstwo, że była ta równowaga między plusami i minusami. Oczywiście alternatywnie możesz użyć dowolnej innej myszki, którą lubisz, która ci pasuje, którą sobie bezprzewodowo po prostu podłączysz do swojego Samsunga. No i tak jak mówię, no tylko po to potrzebujesz myszki, żeby nie używać tego touchpada na telefonie, natomiast ten touchpad moim zdaniem całkiem dobrze sobie radzi. Jeżeli zapomnę myszki, to nie będę szczególnie narzekał, bo z tego touchpada mogę korzystać. A teraz przechodzimy już do takiej wisienki na torcie, no to huby, stacje dokujące. Czy to jest konieczne? Nie, ale się przydaje. Napisali do mnie jakiś czas temu z firmy CableTime, mówiąc, no robisz swój kanał na YouTubie, jeżeli cię interesuje DeX, to możemy ci podesłać taką stację dokującą huba, który się przyda do DeXa. I faktycznie przysłali mi, fajnie, tutaj widzicie na zdjęciu, jak to wygląda. To jest taka stacja dokująca, która ma elastyczny wysięgnik, czyli mogę sobie tutaj ułożyć mój telefon w dowolnej pozycji. Portów jest tyle, co potrzeba. Na minus jest to, że to oni tylko wysyłają ze swojego sklepu gdzieś w Azji. Pytałem, czy sprzedają też na Amazonie, czy na Ali. No nie tylko od nich można, także to jest pewien minus. Bardzo fajna stacja dokująca, także chętnie tutaj polecam. Dla mnie dobra tutaj w domu, żeby sobie stała przy naszym tutaj monitorze w dużym pokoju, dlatego że dla mnie jest za duża do podróżowania, także to jeśli chodzi o to, co bym się mógł przyczepić, no to jest za duża, no ale to też widziały gały, co brały, prawda? No ona jest wystarczająco fajna do takiego używania stacjonarnego.
Natomiast do podróży używam innej przejściówki, innego huba, używam Sateki. Ten model się nazywa USB-C on the go, tak? Tanio nie było znowu, 400 zł, ale tamta stacja dokująca, czy tamten hub bardziej można by powiedzieć, poza różnymi portami ma też to, co jest przydatne, szczególnie jak jestem w jakichś biurach, są starsze jakieś rzutniki, projektory, bo ma poza HDMI, ma też wyjście VGA. No i do podłączenia do sieci tam jest też gniazdko ethernetowe, także bardzo, bardzo w porządku. Tak jak mówiłem, no, swoje to kosztowało, ale całkiem przyzwoita stacja przejściówka, czy stacja dokująca. Nie wiem, jak dokładnie nazywać tego typu urządzenie, powiedzmy huba, tak, tego typu hub. Kiedy tego używać? No wtedy, jeżeli potrzebujesz właśnie jakieś akcesoria podłączyć, czy jakiegoś rzutnika, czy jakichś dodatkowych urządzeń, jakiś dysk zewnętrzny. Natomiast w większości sytuacji, jak mówiłem wcześniej, wystarczy po prostu twój Galaxy S25, czy któryś wcześniejszych zrobionych po roku 2017 zewnętrzny monitor i masz DeXa, a ten, tak jak mówię, te huby, te przejściówki, to już można powiedzieć taki dodatek. Podobnie z powerbankiem, prawda? Pracując krótko, to jesteś w stanie po prostu skorzystając z tej baterii, która jest w twoim telefonie, korzystać z DeXa. Natomiast jeżeli szykuje cię cały dzień, czy wiele, wiele godzin pracy, no to warto podłączyć powerbank. Ja się zaopatrzyłem jakiś czas temu w taki olbrzymi, tak, ten Anker Prime 27 650 mAh. Bardzo porządny, ale też bardzo drogi. No wiecie, ma wszystko, co trzeba, tak? I zakres napięć od 5 V do 28 V, i aplikację konfigurowalną, do tego stacja dokująca, którą można dokupić i tak dalej. No ale to maszyna jest droga, tak? Warto o tym wiedzieć. No alternatywnie, wiadomo, no, dowolny powerbank możesz zabrać ze sobą, żeby odciążać tą baterię swojego telefonu, gdy po prostu działasz na DeXie, żeby przedłużyć sobie ten czas pracy bardziej niż ten czas, który daje ci bateryjka, którą masz w telefonie. Przewody, tak? No tutaj nie chodzi o jakieś szczególnie konkretne przewody, ale taka ku inspiracji, prawda? U mnie się sprawdza taki kieszonkowy na szpulce HDMI jednometrowy, który gdzieś na Amazonie znalazłem, bo jeżeli potrzebuję sobie tego swojego DeXa wykorzystać w pokoju hotelowym, no to po prostu przez huba tym kablem po prostu się mogę podłączyć do telewizora, który jest tam gdzieś na ścianie w pokoju hotelowym. Alternatywnie jeden z moich znajomych używa po prostu przejściówki bezpośrednio, takiej USB-C do HDMI. On mówił, że on kupił firmy Silver Monkey. Mówił, że mu się sprawdza, także jeżeli chcecie pójść w sprawdzone rozwiązania, to ewentualnie to Silver Monkey to oni chyba sprzedają między innymi w x-komie. No ale te przejściówki, te kable są potrzebne wtedy, jeżeli chcesz wykorzystać czy właśnie jakiś telewizor w pokoju hotelowym, czy monitor w jakimś biurze, w którym się znajdujesz gdzieś w podróży.
Aha, mówiłem wcześniej o powerbanku, to teraz o zasilaczu, prawda? No bo zamiast gdzieś podłączać się do powerbanka, to możesz normalnie podłączyć swój telefon do zasilacza. Ja używam, tak jak widzicie, jestem maksymalistą, używam też porządnych, wielkich rzeczy, tak? Anker Prime 200-watowego, taki, który ma tam 4 wyjścia USB-C, 2 wyjścia USB-A, także jestem w stanie wszystko, co tam potrzebuję, przez noc podłączyć, żeby na cały dzień potem pracy mieć. Znowu, trochę to kosztowało, trochę jest to ciężkie, ale jest to porządny zasilacz, ale znowu mówię, że warto mieć zasilacz, niekoniecznie ten, praktycznie ten, którego normalnie używasz, jeżeli potrzebujesz, no to warto o nim pamiętać, żeby go zabrać wtedy, jeżeli potrzebujesz dłużej pracować na tym DeXie, a nie wystarczy ci na przykład powerbank do tego czasu pracy, którego tam potrzebujesz, czyli pracując cały dzień, czy na przykład wyjeżdżając na weekend, na jakąś tam dłuższą pracę gdzieś w jakimś miejscu zdalnym, to warto to mieć. No i to tyle, jeśli chodzi o te akcesoria, czyli tu żeśmy sobie dotknęli i tematów monitorów, i myszek, klawiatur, hubów, zasilacz, powerbank czy przewodów, ale tak jak mówiłem na początku, tak naprawdę sama świadomość tego, że mając Samsunga Galaxy serii S, mając przewód po prostu USB-C do HDMI, czy do po prostu USB-C w monitorze, można już tak naprawdę mieć stanowisko pracy, które moim zdaniem jest stanowiskiem pracy tabletowym. No i tutaj wracamy do pytania, no to czy potrzebny mi tablet, skoro mam smartfona?